Stary, co robisz? Weź zapal sobie normalnie.
Dzięki. Ile można gadać? Palenie zabija, umrzesz na raka.
Dzisiaj trzeba iść pod prąd. Pokażemy Wam, dlaczego warto palić i jak fajeczka może ulżyć w trudach codziennego życia.
Także nie zwlekaj, weź buszka i zobacz, ile możesz zyskać, paląc papierosy. Panie doktorze, mam problem. Chodzi o seks. Za każdym razem moja dziewczyna jest zadowolona. Zawsze odczuwa przyjemność. Panie doktorze, jak facet facetowi, co robić?
Panie Marcinie, też kiedyś byłem w formie, ale przełamałem się. Przełamałem się i zacząłem palić.
Palić? To pomaga?
Oczywiście, że tak. Od razu wypiszę receptę. Paczka dziennie na dobry początek. Papierosa spalić przed stosunkiem. Odpowiednio się zaciągać. Dbać o regularność.
Kurczę, nie wiem, czy będę mógł sobie na to pozwolić. Czy są jakieś zamienniki?
No, równie skuteczne będą lajty, bo grubość filtra nie ma żadnego znaczenia, także obojętnie co pan wybierze, istnieje spora szansa na spadek formy. Palenie kojarzy ci się z zawałem czy udarem? Bardzo słusznie. Co tam, stary?
Nie muszę kosić trawnika. Nie muszę odprowadzać dzieci do szkoły. Teraz to już nawet nie muszę wstawać z łóżka.
Taki to pożyje. No i zawsze marzyłeś o monitoringu.
Ale chodziło mi o kamery przed domem.
No ale w sumie to jest teraz twój nowy dom.
W sumie.
Stary, jaka świetna rurka, jak to ogarnąłeś? Rak krtani. Marcin jeszcze pół roku temu musiał zmagać się z mówieniem. A przecież mama powtarzała: Marcinku, milczenie jest złotem. Dzisiaj spełniasz jej oczekiwania. Chwyć za papierosa i uwolnij się od mówienia. I to w stylowy sposób. Jak już żyć, to tylko pełną piersią. Słyszałeś o POChP?
Przewlekła, obturacyjna choroba płuc.
Przewlekła, bo możesz się nią cieszyć na co dzień. Obturacyjna, bo drogi oddechowe wreszcie przestają być drożne.
Okej, przyznaję, jestem gadżeciarzem. Zawsze chciałem taką mieć. Teraz mam pewność, że nikt mi jej nie zabierze. Choroba w końcu nieuleczalna. Może nawet dostanę większą.
Jeśli czujesz, że naoddychałeś się już w życiu wystarczająco, palenie jest dla ciebie. Wreszcie będziesz mógł odpocząć.
Koniec z pospolitym powietrzem. Dzięki paleniu mam swoją butlę, a ciebie pewnie zżera zazdrość.
To nie pięciogwiazdkowy hotel ze stajnią i lądowiskiem dla helikopterów.
To klinika onkologii, a my trochę przekręciliśmy rzeczywistość. POChP, rak krtani, niewydolność serca to nie tematy do żartów.
To rzeczywistość, z którą spotykamy się na co dzień w szpitalu i poważne choroby, które dewastują życie nie tylko pacjentów, ale również ich rodzin.
Jesteśmy przerażeni, że ponad 8 milionów Polaków codziennie pali, świadomie wdychając i wydając na siebie wyrok.
Na siebie i na każdego innego, kto biernie wdycha dym papierosowy. Zobaczmy więc, jak działa w praktyce.
Oddychasz. Mieszanka tlenu, azotu i pary wodnej trafia wraz z każdym wdechem do Twoich płuc. Tam tlen przenika do krwi i jest rozprowadzany po organizmie.
Zaciągasz się. Nikotyna, smoła i 70 rakotwórczych substancji trafiają wraz z każdym wdechem do Twoich płuc. Tam przenikają do krwi i są rozprowadzane po całym organizmie.
Naczynia w płucach są jak transport publiczny. Wejdzie do nich każdy, chociażby fenole, benzopireny, nitrozaminy, arsen, smoła, chlorek winylu, które wdychasz wraz z dymem papierosowym. Gdy substancje z dymu papierosowego wnikną do naczyń, zaczyna się prawdziwa rzeź. Niszczą śródbłonek, czyli komórki, którymi są wyłożone żyły i tętnice. Idealny początek miażdżycy, która skończy się zapewne zawałem serca albo udarem.
Masz z tym jakiś problem?
No tak, bo niszcząc naczynia, niszczą ich zdolność do rozszerzania się, więc nadciśnienie murowane. Nie mówiąc o tym, że rozszerzanie naczyń to podstawa erekcji.
O, ale mam za to czad.
Znany jako tlenek węgla, który wdychasz wraz z dymem papierosowym. W czerwonych krwinkach zajmuje miejsce dla tlenu. W efekcie będziesz niedotleniony i zaczniesz się męczyć.
Gdy trafiam do krwi, robię sobie wycieczkę po twoich narządach. Na początku płuca, wymarzone miejsce na raka. Potem przesiadka w sercu i dwójeczką naginam do wątroby i trzustki. Potem żołądek i jelita.
I kolejne nowotwory.
Morda! W międzyczasie nerki, a tam z krwi do moczu, moczem do pęcherza, z pęcherza do cewki. No trochę szacunku. Teraz przystanek dla mojej pani, szyjka macicy. No i cały organizm zaliczony.
Drodzy Państwo, palenie to nie tylko rak płuc. To 13 innych nowotworów. W takim razie, dlaczego tyle osób wciąż pali? Przecież 75% palaczy chce rzucić.
Odpowiedzią jest nikotyna, czyli najpopularniejszy narkotyk na ziemi.
Każdy papieros to działka około 2 mg nikotyny. 10 sekund od zaciągnięcia trafia do Twojego mózgu, gdzie powoduje nieodczuwalny wyrzut dopaminy, neuroprzekaźnika, dzięki któremu komórki w Twoim mózgu komunikują się między sobą.
Dopamina pobudza m.in. ośrodek przyjemności, sprawiając, że po wypaleniu papierosa wydaje ci się, że czujesz się lepiej.
Gdy nie palisz, nie dostarczasz nikotyny. Poziom dopaminy zaczyna więc spadać.
Jednak mózg zdążył się już do niej przyzwyczaić. Dlatego zaczyna się dopaminy dopominać coraz bardziej natrętnie.
Sięgasz więc po papierosa, a później po następnego i następnego. Uzależnienie i ochota na papierosa to tylko samodestrukcyjna iluzja i słabość Twojego mózgu.
Stary, co ty robisz? Chcesz palić?
Jeżeli palisz, zastanów się, dlaczego to robisz i czy nie jesteś przypadkiem zakładnikiem Twojego własnego układu limbicznego. Potem znajdź swój własny sposób, żeby świadomie się uwolnić. Mnie, młodego człowieka, na przykład bardzo przekonuje bezpłodność.
A mnie rak płuca, krtani, nadciśnienie, udary, zawały, białaczka czy nawet problemy z potencją.
W ramach profilaktyki udostępnij ten film na Facebooku i zasubskrybuj Najprościej Mówiąc.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!